Księżna Kate zwróciła się do Igi Świątek. Przekazała jej ważną radę. Iga Świątek zapisała się na kartach historii sportu jako pierwsza Polka, która sięgnęła po zwycięstwo w prestiżowym turnieju Wimbledonu. W sobotnie popołudnie pokonała Amerykankę Amandę Anisimową wynikiem 6-0, 6-0. Jednak to, co wydarzyło się po meczu, przyciągnęło równie dużą uwagę. Księżna Kate skierowała do Polki wyjątkowe słowa, które ujawnił ekspert od czytania z ruchu warg. Iga Świątek, choć już wcześniej odnosiła sukcesy na największych turniejach, nie kryła wzruszenia. Nawet nie marzyłam o wygranej, ponieważ było to zdecydowanie poza mną. Czuję, że jestem już doświadczonym graczem po wygraniu wcześniejszych turniejów, ale nigdy tak naprawdę nie spodziewałam się tego, przyznała w rozmowie z dziennikarzami. Polska mistrzyni nie zapomniała również o swojej rywalce. W ciepłych słowach zwróciła się do Amandy Anisimowej. Przede wszystkim chcę pogratulować Amandzie niesamowitych 2 tygodni, bez względu na to, co się dzisiaj wydarzyło. Mam nadzieję, że zagramy jeszcze wiele finałów tutaj i na innych turniejach. Księżna Kate zwróciła się do Igi Świątek. Przekazała jej ważną radę. Księżna Kate, pełniąca rolę patronki All England Lawn Tennis Club, nie tylko wręczyła nagrody finalistkom, ale także znalazła chwilę, by podzielić się osobistymi radami z triumfatorką. Jak ujawnił ekspert Jeremy Freeman, księżna powiedziała Świątek: Cudowne, niezwykłe osiągnięcie, bardzo dobra robota. Gratulacje i ciesz się tym. Ciesz się świętowaniem w domu. Dodała również: Upewnij się, że masz trochę czasu na odpoczynek. To wyjątkowe spotkanie było symbolicznym zwieńczeniem emocjonującego dnia na kortach Wimbledonu. Księżna Kate od 2016 roku pełni funkcję patronki Wimbledonu, była tego dnia jedną z najważniejszych postaci na trybunach. Pojawienie się żony księcia Williama w Loży Królewskiej zostało przywitane owacją na stojąco. W trakcie turnieju księżna miała także okazję spotkać się z legendami tenisa, Martiną Navratilową oraz Billie Jean King.